A jak ktoś nagra złoczyńcę, jak czyni zło, ale złoczyńca się nie przedstawi, to można opublikować jego wizerunek w internecie celem poszukiwania, czy nie można? O tym dzisiaj. Trafił ostatnio do mnie pewien bardzo ciekawy post. Mianowicie na Facebooku ktoś opublikował filmik, w którym taki bardzo mało odważny człowiek z samochodu przez otwarte okno bardzo mocno lżył, wyzywał i robił różne inne obsceniczne gesty w stosunku do kobiety, która jego zdaniem wykonała jakiś dziwny manewr samochodowy. Ten post został opublikowany w celu ustalenia, kim ten mężczyzna jest, po to, aby, jak twierdził autor posta, złożyć mu wizytę i wyjaśnić tą sprawę. Pod postem natychmiast rozgorzała dyskusja. Podawano przykłady złodziei czy domniemanych złodziei, których zdjęcia wiszą na witrynach sklepowych z napisem „tych panów nie obsługujemy” i podpisem złodziej, ale podawano też y, zastrzeżenia, że tak bezkarnie i bez zezwolenia złoczyńcy nie można publikować jego wizerunku. Kto ma tutaj rację? No bo gdyby chcieć uznać, że jest wymagana zgoda takiego człowieka, aby opublikować filmik z jego udziałem albo zdjęcie na przykład, no to wtedy doszłoby do takiego trochę paradoksu. Trzeba by było mieć zgodę tego, kogo chcemy ścigać, ponieważ on zrobił nam źle. I odkąd weszło w życie, czy weszły w życie przepisy o RODO, to już napisano z siedemset tysięcy stron opracowań różnych, w których udowadnia się, że niezależnie od innych regulacji te przepisy wprowadzają obowiązek ochrony danych osobowych, ma on charakter bezwzględny i bez zgody nie wolno, nigdy w życiu nie można, bo można się narazić na konsekwencje. No ale co zrobić, jeśli rzeczywiście doszło do jakiegoś karygodnego czynu, no złodziejstwa czy pomówienia i nie da się ustalić sprawcy tego czynu po to, żeby wyciągnąć wobec niego konsekwencje, na przykład albo choćby tylko na drodze prywatnej, czyli powództwa cywilnego. Na pierwszy rzut oka wszystkim się wydaje, w tym także licznym komentatorom, że sytuacja jest bez wyjścia i taki sprawca jest bezkarny. Tymczasem przepisy są równie skomplikowane i trochę ze sobą sprzeczne, co bardzo ciekawe. Ponieważ oczywiście, co do zasady, takiemu złodziejowi, czy można powiedzieć także złodziejowi, czy innemu złoczyńcy, przysługują prawa do ochrony swojego wizerunku. Ale jednocześnie kodeks cywilny w artykule piątym powiada, że nie można czynić ze swojego prawa takiego pożytku, który byłby sprzeczny z zasadami współżycia społecznego bądź z przeznaczeniem tego prawa. Więc trudno sobie wyobrazić, żeby sąd przyznał rację, czy przyznał odszkodowanie takiemu złoczyńcy który powoływałby się na naruszenie jego dóbr osobistych, dlatego że ktoś w celu jego odnalezienia opublikował jego wizerunek. Oczywiście każdy przypadek jest inny, ale dokładnie tak przyjmowałbym w tego rodzaju sprawie. Podobnie w ustawie o ochronie danych osobowych mamy przepisy karne, zgodnie z którymi w przypadku, gdyby no, okazało się, że ktoś sprzecznie z ustawą administruje danymi osobowymi, no to wówczas mógłby podlegać karze, nawet karze pozbawienia wolności. Natomiast trzeba pamiętać, że każdy czyn, który jest przestępstwem, aby był przestępstwem, musi być szkodliwy społecznie w stopniu wyższym niż znikomy. I znowu tutaj trudno mi sobie wyobrazić, aby w takim klasycznym przypadku poszukiwania osoby, która uczyniła jakiś czyn zabroniony i nie mogła być znaleziona przez, zgodnie z procedurami przez odpowiednie organy, żeby takie poszukiwanie było napiętnowane przez sąd karny jako karygodne. No i zostaje oczywiście cały zestaw sankcji administracyjnych wynikających z rozporządzenia o ochronie danych osobowych. I tutaj te przepisy po pierwsze są bardzo, bardzo skomplikowane, a po drugie rzeczywiście dają prawo prezesowi urzędu do tego, aby nałożyć karę pieniężną na osobę, która niezgodnie z tymi przepisami dysponuje daną osobową, w tym przypadku wizerunkiem. Moim prywatnym zdaniem przepisy o ochronie danych osobowych są troszeczkę oderwane od rzeczywistości i bardzo, bardzo trudno stosowalne w warunkach prawa polskiego, choć nie tylko prawa polskiego. Na przykład w Irlandii sąd w jednej ze spraw stwierdził, że jeśli samochód jest wyposażony w kamerę, to w widocznym miejscu powinien być bardzo widoczny napis, że ta kamera jest i może nagrywać jakieś osoby, które w otoczeniu tego samochodu się znajdują, aby być w zgodności z przepisami o ochronie danych osobowych. To jest trochę chyba jednak absurdalne, aby przyjmować aż tak daleko idącą ochronę w sytuacji, gdy celem wykorzystania, tak jak w naszym przypadku, danej osobowej, jaką jest wizerunek, jest przeciwdziałanie jakiemuś czynowi zabronionemu albo jego napiętnowanie, że najpierw znalezienie sprawcy. Tak czy inaczej, w naszym przypadku prezes urzędu właściwego do spraw ochrony danych osobowych decydowałby, czy nałożyć karę, czy nie. W praktyce wydaje się bardzo mało prawdopodobne, żeby taką sprawą prezes się zajął, nawet ze względów słusznościowych. Ale nie można tego wykluczyć. Ja w ogóle mam jako prawnik duże wątpliwości, czy przepisy regulujące ochronę danych osobowych, czyli to słynne RODO, stosuje się do takiej sytuacji, gdy w celu odnalezienia sprawcy jakiegoś czynu na naszą szkodę publikujemy na portalach społecznościowych jej wizerunek. Ale tutaj zdania są podzielone i niestety odpowiednie organy czy sądy mogą powiedzieć, że się mylę. Dlatego warto posłużyć się istniejącymi rozwiązaniami. Zamiast na własną rękę szukać sprawiedliwości albo przyjmować rolę policji, warto skorzystać z policji.
To wy jesteście ten anioł. Tak jest.
Yy, no to poznajmy się. Jestem Barys. Dzielnicowy. Rozumiemy się.
Tak, panie sierżancie.
Jeśli mamy do czynienia z jakimś czynem, który rozpoznajemy jako wykroczenie bądź nawet przestępstwo, czyli słynne stłuczki, jakieś kolizje drogowe, nie daj Boże wypadki, to wtedy w ogóle nie ma się co zajmować pracą detektywistyczną, tylko trzeba natychmiast zrobić zdjęcia, czy nakręcić filmiki, wszystko to zanieść na policję, złożyć zeznania i wtedy liczyć na to, że sprawca zostanie odnaleziony zgodnie z procedurami obowiązującymi na policji. Ale jeśli jest taka sytuacja jak we wspomnianym wyżej poście, czyli ktoś zwyzywał po prostu kogoś w bardzo ordynarny sposób, no i z tego powodu chcemy spróbować domagać się sprawiedliwości, no to w takiej sytuacji warto przypomnieć sobie o istnieniu artykułu czterysta osiemdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Karnego, na mocy którego możemy złożyć skargę do, na policji, którą to skargę wraz z właściwymi dowodami, na przykład takim filmikiem albo zdjęciami, policja musi przesłać do sądu i sąd wyda odpowiednie polecenia policji do tego, aby ustalić personalia osoby, która takiego czynu się dopuściła. Wcale nie trzeba korzystać z portali społecznościowych, wystarczy posłużyć się istniejącą procedurą. To otwiera drogę do tego, aby zrobić prywatny akt oskarżenia, a jeśli sytuacja nie wymaga interwencji poprzez prywatny akt oskarżenia, no to domagać się sprawiedliwości na gruncie przepisów postępowania cywilnego, na przykład w drodze powództwa o odszkodowanie za naruszenie naszych dóbr osobistych. Dlatego zanim opublikujesz filmik z kimś, kto cię obraża na portalu społecznościowym, zastanów się, czy nie lepiej skorzystać z istniejących i przetrenowanych już dróg, które nie narażą cię na żadną odpowiedzialność, pomimo tego, że rzeczywiście odpowiedzialność ta wydaje się nie do wyegzekwowania.